Dobra rola? Preige? O, podpalacz albo egze. Muszę Kenona wygłosować. Okej, nie cisnę go od początku, to jest klucz. Widzowie, ogłoszenie jest proste. Kamerka dla subów istnieje. To nie fake.
Hejka czacik i Kamilek, to już 9 miesięcy oplucia i wspieranie cię w tej ciężkiej pracy, ewron.
Oj tak, dziękuję bardzo za wsparcie. Tapujmy, widzowie, w ekran. Jest to ciężkie.
Pozdrawiam, uśmiech.
O, ciekawe.
To bardzo ciekawe.
Mordercą jest Podlasianin Kenon. Pozdrawiam.
Czemu jestem niby mordercą?
Ej, no joke, miałem to samo powiedzieć, bo chłop, jak się światła zepsuły, to gdzieś po prostu całkowicie zignorował to.
Ale jak światła jeszcze były zepsute, to znaczy jak się naprawiłały już, że się światło pokazywało, to był na ciele i Zaczął
True. True.
Powiem coś, co wykluczy mnie z grona podejrzanych. Co się z tobą stało i ze mną.
No.
No.
Ja mam powiedzieć.
No, ale wiesz.
Może nie mów, bo już wszyscy wiemy i tak, o co chodzi, zaraz ktoś z was się tylko pytanie, czy Kenon, czy impostor, bo Kenon sfejkował i sam jest impostorem.
No
Kenon sfejkuje to, co teraz mówi, ale ja nie będę mówił, dlaczego fejkuje, bo ja zaraz wylecę. Niemniej jednak Kenon jest killerem. To jest obvious.
Jaki to ma sens, jak powiedział jedną rzecz, którą ja mogę w 100% potwierdzić, że nie jest killerem.
Powiem wam tak.
Nie potwierdziłem, bo nie mogę, bo zostanę zabity. Ale wiem dokładnie, o co mu chodzi.
Jest nas 12 osób jeszcze.
Dobra,
wydaje mi się, że nie ma sensu wygłosowywać teraz.
Czyli ja bym
wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Uwaga na niego.
Wszyscy wiedzą, nikt. Dobra, ja powiem na głos, bo chyba każdy o tym już chyba wie, tak? Że zamienili się miejscami.
Alien mnie zamienił ze sobą miejscami.
Tak, tylko że teraz tak. Ty powiedziałeś, że ty zamieniłeś kogoś miejscami i teraz uważaj, bo Ewron od razu powiedział, że on wie, że Kenon to nie jest, ale nie będzie mówił, bo go wywołtują.
Nie, ale ja nie jestem transporterem. Nie, inną rolę, ale spoko, na luzie. Ja wiem,
to momencik, dobra, to skąd wiedziałeś, że Kenon kłamie w takim razie?
Bo transporter nie wyświetla się na czerwono.
Ej, Dlaczego Kenon najpierw mówił, że coś się między nami stało, a potem twierdzi, że to ja go
ale it's okay. Oj, może save. A nie musimy go no tylko po prostu mówię, no.
Chciałem, żeby osoba, która może zgadnąć rolę, ciebie trafiła jako transporter, żeby zginął.
Go na Kenona.
Żegnajcie.
Ja nie wiem, czemu reportujecie jedno ciało, jak jest tyle osób, ale no.
Powiem ci, Mitrix, tak.
No bo światło było off.
tak 10-20 sekund, minęło to ciało z 5-6 osób.
Ale mam już taką mocną truje.
No.
Było to giga ogłoszenie czy bajt.
Ale coś już wiem.
Skipek? Nie chcemy już ten pogadać jeszcze?
Ja bym powiedziała, że Kuboksik na pewno tego nie zrobił w tej rundzie.
No dobra, to i głosujemy kolejny raz.
A ja idę się ślama zażyć dalej, elo.
Elo.
Cześć.
Siema.
Czat,
A może jestem medykiem, dam mu tarczę.
Gówno prawda.
Dobra, czyli Thorek jest transporterem. Dobra, podtrzymam teraz rolę i powiem, że Thorka sprawdzałem i Thorek jest safe, tylko czekaj. Muszę Thorka znaleźć, ale go kurwa nie ma nigdzie, nie widzę go. Najgorzej. Let's find Thorek.
I'm glad you came along.
I teraz w ogóle zluzuję całkowicie. Dobra, i teraz biegnę za Thorkiem i nagle odbijam, bo sprawdziłem, jestem Sirem i sprawdziłem, że nie jest. Dobra.
Thanks. I'm glad you came along.
Ewron wiadro.
Teraz w ogóle zluzuję i go zajebę, bo jestem crewmate'em. Ja widzowie. Canon, are you fuck dump? Ale mogę być jeszcze traitorem, jeżeli impostorzy zginą. Pleb, widzowie, czajcie? Pleb. Mody, by the way. Dobra.
Dobry wieczór Państwu. Spotykamy się w celu ustalenia impostora.
SCTU Polska.
Myślę, że dokładnie wiem, kto jest. Znam dwóch.
O!
Uwaga,
jeden zabijał, drugi czyścił.
O!
No właśnie, Ale nie było żadnych killi.
Oho.
Argumenty.
Ale przecież jest tylko jeden kill.
Jest, Kenon zginął i nie ma ciała.
Nie, Alien? Mam pewną teorię, ale chciałbym tylko dodać, Kenon był w 100% czysty, ale jest bo mnie wyjechał od siebie 3 razy na teleporcie.
Kenon jest czysty, bo byłem egza, ale jestem już crewmate'em.
Dobrze. Alien, podaj swoje piki.
Mitrix i Kiślu.
I jesteś pewien, że Kiślu, a nie Troll?
jeden z nich zabił, drugi jest janitorem i posprzątał.
Nie.
Jeszcze raz, Alien, jeszcze raz, kto?
Jesteś pewien?
Mitrix i Kiślu.
Alien?
Ale
Kiślu.
Jestem 300% przekonany.
Przysięgam wam, że nie jestem
Mitrix się wyjął, więc strzelił w Aliena, więc Kiślu na pewno musi być i Alien właśnie potwierdził.
Nie jestem, przysięgam wam, nie jestem złą rolą.
Na co przysięgam?
Non stop, stary na Batmana.
Chciałbym dodać jeden aspekt mały. Kenon mnie stepał w to kogoś wtepał do dolnego, tam gdzie są bojlery O2 i tak dalej. Kto tam poleciał? Chwilę, nie
Mnie wytepało, a mnie wytepało.
Alien, ja mam do ciebie pytanie.
Przysięganie na Batmana, wypierdalaj
Ty, stary, cały czas na mnie rzucasz podejrzenia?
Osoby, które zostały tam
Pieska, bo on ma na imię Batman.
Był Mitrix, ale
Myślałem, że na
że czy to nie chodzi o Troja, ani
Który z was chciał mnie...
Przysięgam na Ironmana, proszę.
Non-stop latam, Non-stop latam, naprawiam te sabotaże cały czas. Czy to na lewo, czy włączam prąd i nie wiem, skąd te podejrzenia w ogóle, że ja.
Podejrzenie takie, że w momencie, kiedy był kill, przeleciał przed moimi oczami Mitrix.
Ale co to za przysięganie na superbohatera? Dajcie spokój.
Tak? Nie, to psa chyba chodzi, wiesz? Nie
Myślę, że o superbohatera.
Zobaczyłem przycisk reportu. I jak zobaczyłem przycisk reportu, to chciałem zobaczyć zaraz, kto biegnie za nim.
A co to za trzy kropki?
I okazało się, że to byłeś dokładnie ty,
A, bo to zasięg od tabletu.
Ale to, że biegłem sobie za nim, no to w czym jest problem?
No to dlaczego nie Nie no możesz, tylko jeśli biegniesz za
Nie mogę sobie za kimś biegać?
Zaczarowana,
killerem, tak? To dlaczego nie...
A ja nie wiem, kto jest killerem, skąd mam wiedzieć, kto jest killerem?
Nie no, teraz głupio się tłumaczysz, stary, bo ci tłumaczę, że Mitrix był killerem i ja byłem tego świadkiem.
No dobra, ty, ale to możesz sobie, nie wiem, no strzelać teraz.
Nie, no to nie jest strzał, stary, no.
Shiba. Z pół roku jest, ej, nikt tego nie używał.
Rafał, przyrzekłeś na Batmana.
Skrzyżowałem palce.
Batmana.
Skrzyżowałem palce na postać Doriana w GTA RP, debile.
Skrzyżowałem palce. Skrzyżowałem palce na 5 lat. Dobra. Patrz, jakiś podstępny kot tutaj coś chce ode mnie. Ja jestem crewmate'em, idę zrobić sobie taski.
Miłego wieczoru.
Blushi. Robiłem kabelki. Chcę zabijającą postać. No nie miałem jeszcze dzisiaj, daj mi. Robiłem kabelki. Skórek? No dzisiaj... O nie, czy ja poprosiłem o doładowanko?
Łatwo z tobą!
Poprosiłem! I widzę, ścieka!